Przedstawiam wam Admę. Dzień dobry, dzień dobry.
Przychodzą tutaj dla pięknego widoku, który roztacza się na całe miasto.
No.
Dzięki temu ponoć Chełm był przez dwadzieścia cztery godziny stolicą Polski. Ale są też podziemia i dlatego nie można budować po prostu wyżej, ale do tych podziemi ja cię muszę zabrać, więc chodź od razu pójdziemy, bo czas nas...
Mhm. Podziemia, kredy. To jest ciekawa historia mieć lęk wysokości, jak korzystać z rollercoasterów.
Prawda?
Miejska Lista w piątek o osiemnastej w Eska T V.
Po tylu latach w telewizji w końcu się dochrapałam, że ktoś zdecydował, dobrze, dajmy Dagmarze jej program.
Dagmara też, wiesz, jesteś trochę takim, mam wrażenie, zwierzęciem telewizyjnym. Czy ty w ogóle masz kiedyś w planach zwolnić trochę?
Ja chyba nigdy nie zwolnię.
Nie?
Za dużo dobrego by było. Dwóch wariatów, y, takich samych, za dużo dobrego by było. Czy ja się denerwuję o porównania do naszej Dody? Nie.
Czy Dagmarę w ogóle da się jeszcze zaskoczyć?
Mnie już nic nie jest w stanie zaskoczyć.
No właśnie.
Jazdy Gwiazdy w sobotę o czternastej w Eska T V.
Jest taki magiczny dzień w roku, kiedy pomaganie staje się wyjątkowo proste. Ale ta magia działa tylko wtedy, gdy jesteśmy razem. Im więcej nas będzie przed telewizorami, tym większa pomoc trafi do chorych dzieci. Włącz Mikołajkowy blok reklamowy. Ten prosty gest ma wielką moc. Już jutro osiemnasta czterdzieści pięć, tylko w Polsacie. Pomagamy już dwadzieścia lat.
Do wspólnego oglądania zaprasza sponsor programu, producent czekolady Nussbeiser z całymi orzechami.
Sponsorem programu jest firma Sharp, producent telewizorów z technologią kropek kwantowych Q L E D.
Sponsorem programu jest producent leku Soledum Forte na zapalenie zatok i mokry kaszel.
Hey, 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 hey!
Nie pod moim dachem.